Miejski Dom Kultury w Ornecie ogłosił projekty dla młodzieży, które są finansowane z Narodowego Centrum Kultury. Projekt ogólny nazywa się Mam Kulturalny Talent. Grupa, z którą ja miałam okazję współpracować, jest to grupa Young Free Wild, która napisała projekt dotyczący legend Ornety przedstawionym w spektaklu tanecznym opartym na różnych technikach tańca. Taniec współczesny, który okazał się dla nich najtrudniejszy, jazz, hip-hop, dancehall, elementy tańca ze wstążką. W ramach projektu przeprowadziliśmy warsztaty taneczne dwudniowe z hip-hopu z instruktorem z Bartoszyc oraz warsztaty z jazzu z instruktorką z Kętrzyna. Przeprowadziliśmy również warsztaty z tańca współczesnego, który ja prowadziłam i okazał się to, najtrud- okazało się to najtrudniejszym okresem dla nas, ponieważ dla młodzieży było ciężko otworzyć się tak naprawdę przed samym sobą. Ciężko było im ukazać te emocje i pokazać to w ruchu. Grupa jest bardzo zróżnicowana pod względem i wiekowym, bo mamy i dwunastoletnie osoby, i osiemnastoletnie osoby i przede wszystkim pod względem charakterów. Mamy mocne charaktery, mamy słabsze charaktery i tak naprawdę część zajęć naszych to była jedna wielka walka. Był płacz, były łzy, były chwile radości, chwile zrezygnowania, chwile smutku. Sama jestem ciekawa finału spektaklu, jak to tak naprawdę wyjdzie. Będziemy mieli możliwość przekonania się o tym dwudziestego czwartego listopada o godzinie szesnastej w Miejskim Domu Kultury w Ornecie. Z tego miejsca chciałabym podziękować młodzieży, z którą pracowałam. Chciałabym podziękować ich rodzicom, ich opiekunom za cierpliwość i wyrozumiałość, ponieważ zabrałam z ich życia prywatnego bardzo dużo czasu przez ostatnie dni. Chciałabym również podziękować Miejskiemu Domu, Domowi Kultury w Ornecie za możliwość przeprowadzenia prób, Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Ornecie za również możliwość przeprowadzenia prób, Wojciechowi Czerniewiczowi za wspieranie, pani Iwonie Dąbek-Rybczyńskiej, Jurkowi naszemu dzielnemu akustykowi, który pomimo tego, że był weekend, soboty, niedzielę, był z nami i pomagał nam w ustawieniu świateł i w stworzeniu tego, tego charakteru naszego spektaklu od samego początku.